Każdy z nas chce zarabiać dobrze, godnie, a może czasami nawet bardzo dobrze. Ale to, co się wydarzyło w lasach państwowych, dokładnie rzecz biorąc w oddziale tych lasów na Dolnym Śląsku, to przechodzi ludzkie pojęcie. Podwójna wypłata? A dlaczego nie? Taką solidarnością kierowała się właśnie zawsze Solidarna Polska Zbigniewa Ziobry. Czy to nie jest hipokryzja? A propos hipokryzji, to dzisiaj także opowiem Wam o Mariannie.
Czekam tutaj z pismem na pana posła Łukasza Schreibera. dziewiątego marca dojdzie do walki Marianny Schreiber z Małgorzatą Magikal. Nie możemy do tego dopuścić.
Wam o Mariannie Schreiber, która nie tylko zakładała już partię, która była w opozycji do jej męża, nie tylko protestowała przed galą M M A, że jest to patologia, a teraz jest patocelebrytką, ale także udaje, że tak naprawdę nic się nie stało. Ale także wrócimy do tematu pana generała Szymczyka i słynnego boomboxa, czyli wybuchu granatnika w Komendzie Głównej Policji w Warszawie. Szymczyk pokrzywdzony czy sprawca? Dowiecie się tego za chwilę.
Jeszcze jakiś?
Jezu, ona jest pierdolnięta, no co się mam...
Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim politycznym vlogu zacznę od, zacznę od faceta, który nie ma szacunku do kobiet, który wyzywa, obraża kobiety z jednej strony, pokazując, że je hejtuje, ale chwilę wcześniej mówi, że hejt w internecie jest czymś strasznym.
To hejtowanie y, nawet przeszło do T V P. Wyobraź sobie.
Nie wierzę. Do tej nowej, odnowionej?
Do tej nowej.
Jest.
Może się już domyślacie, bo jest głośno o nikim innym jak o pierdolniętym panu Krzysztofie Stanowskim. Tak, mówię to z pełną odpowiedzialnością, a dlaczego? Sam zobacz słowa Stanowskiego.
Dobrze. Deficyt mózgu. Czego jeszcze? Bo powiedziałeś deficyty.
Tak. Deficyt także pewnej empatii.
No to bardzo delikatnie to ująłeś. Dobrze, no.
Tak.
Jeszcze jakiś?
Jezu, ona jest pierdolnięta, no co się mam... Jak, jak mam to ująć w deficytach, no?
Cały ten wyraz nienawiści i hejtu, jaki Stanowski wylał na panią Elizę Michalik, jest spowodowany tylko tym, że ona coś powiedziała o Zbigniewie Ziobro. A co? Też posłuchaj.
Ziobro jest tchórzem, tak uważam. On nie chce odpowiadać, odpowiedzieć za to, co zrobił. On nie chce ponieść odpowiedzialności za to, co zrobił i zrobi wszystko, żeby tego uniknąć. I właśnie to robi. Tym jest moim zdaniem ta zupełnie strategiczna choroba. Jeśli się mylę i Ziobro umrze, bardzo naprawdę przeproszę i nie będą to przeprosiny vlogowe.
I o ile muszę się zgodzić, że użyła mocnych słów i użyła też mocnej przenośni do tego wszystkiego, to nie mogę powiedzieć, że się nie zgadzam z tymi słowami w pewnym sensie. Oczywiście, wydaje mi się, że Zbigniew Ziobro po pierwsze kłamie, Po drugie, cała ta jego wataha pisowskich, zjednoczono-prawicowych wilków, która ujada, także kłamie. Wszystko to prawdopodobnie jest dużą mistyfikacją, bo Ziobro boi się odpowiedzialności, która już niedługo stanie u jego drzwi. Jedyne, co mi w tej chwili przychodzi do głowy, to jak widzę Stanowskiego i Zbigniewa Ziobrę, to wychodzi mi dwa zero. Nie, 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 wychodzi mi dwa zera po prostu. Jednakże po chwili pan Krzysztof Stanowski ogarnął się, że tak powiem, przyszła mu pewna refleksja i poczynił pewnego tweeta na portalu X albo Xa na portalu X. Choroba, nie wiem jak to się teraz odmienia po tej zmianie nazwy. Proszę nie kłamać i zachować precyzję. Po pierwsze, nie nazwaliśmy pani Elizy popierdoloną. Nawet gdyby takie słowo padło, to tylko z moich ust, ponieważ Robert to dżentelmen i nigdy by się na taki epitet nie zdołał. Natomiast ja określiłem ją mianem pierdolniętej. Ale to już nie moja wina, tylko jej. Traktuję to jako zasadzkę z jej strony. W ten sprytny sposób Stanowski chciał pokazać dwie rzeczy. Po pierwsze, musi gwałtownie odciąć Mazurka od całej tej wypowiedzi, bo Mazurek nie skrytykował, nie skomentował, nie stanął w opozycji do tego, co Stanowski powiedział, no bo jest mu trochę lojalny. Ale z drugiej strony, kiedy przyszło orzeźwienie, panowie zrozumieli, że jeżeli medium, jakim jest Radio R M F F M, będzie potraktowane tak samo, jak była potraktowana Telewizja Republika, to reklamodawcy odsuną się. W najgorszym wypadku Mazurek będzie musiał być zwolniony z roboty. W najlepszym wypadku, znaczy nie wiem dla kogo w najlepszym wypadku, ale Mazurek zostanie, a reklamodawcy odejdą, bo reklamodawcy, tak samo jak przy T V Republika, nie tolerują obrażania i jawnego hejtowania przez pewne twarze danego medium. Oczywiście teraz niektórzy z Was powie-, powiedzą albo nawet pomyślą, że ja jestem hejterem, bo hejtuję Stanowskiego. Nie, ja nie jestem hejterem. Ja komentuję tylko tę sytuację, którą on sam wywołał. Jeżeli ktoś dzisiaj mówi, że inna osoba jest taka i owaka, jest to oczywiście jego subiektywna ocena pani Elizy Michalik. Ale dając taką ocenę w eter, puszczając ją w przestrzeń publiczną, daje też prawo innym osobom, aby zaczęły jego oceniać. I jeżeli faktycznie byłem pod wielkim urokiem i pod wielkim podziwem tego, z jakim rozmachem robi Kanał Zero, to nie sądziłem, że po niecałym miesiącu Kanał Zero okaże się faktycznie zerem intelektualnym i zerem sensu stricto. Żałuję, że kiedyś myślałem, że chciałbym tam mieć swój program. Dzisiaj wycofuję się. Dzisiaj chętniej bym poszedł do kanału sportowego pracować, niż do tych zer, które tam tak naprawdę są i które wywiadami z Andrzejem Dudą, z Czarnkiem czy z innymi pisowskimi nominatami, których liżą po dupie za przeproszeniem, bo liżą to, co oni mówią, nie są w stanie się sprzeciwić, a teatralne stukanie w stół Stanowskiego przy wywiadzie z Czarnkiem jest niczym innym jak pokazaniem: ja to ciebie, Czarnek, naprawdę szanuję, ty to jesteś gość. A więc, panie Stanowski, ja ocenię pana tak, jak ocenił pan panią Elizę Michalik. Jest pan po prostu pierdolnięty.
Nie wiem, czy mogę jeszcze mocniejszy komentarz niż ten napisać albo powiedzieć, ale na moim Twitterze, do którego link znajdziesz tutaj i w opisie, znajdziesz też ciekawy komentarz do całej tej sytuacji. Każdy chce zarabiać dobrze, godnie, dużo, ale czasami mają niektórzy okazję, żeby zarabiać podwójnie. Dyrektor Lasów Państwowych, Oddział Dolnośląski, czyli we Wrocławiu, niejaki pan Tadeusz Łozowski, w trakcie zmian w październiku został nominowany przez Zbigniewa Ziobrę i suwerenną Solidarną Polskę na dyrektora tychże Lasów Państwowych we Wrocławiu. Wypłata, niemała wypłata, mu się należała i nic mi do tego. Ale wyobraźcie sobie, że ten sam pan dyrektor nominował się nadleśniczym w innym okręgu należącym do tego samego oddziału Lasów Państwowych. A więc występował w podwójnej roli. Raz był dyrektorem, raz był podwładnym, więc jeżeli podwładny coś zepsuł, to dyrektor mógł tę sprawę załatwić. W całej tej sprawie wypowiada się Jan Dzięcielski, który notabene jest kandydatem Koalicji Obywatelskiej, który staje w szranki z moją znajomą Beatą Moskal-Słaniewską na terenie miasta Świdnica. Jan Dzięcielski powiedział: równolegle jednak został zatrudniony w nadleśnictwie Świeradów-Zdrój, gdzie pobierał pensję nadleśniczego. Nie mówimy tutaj o kilku tysiącach złotych, mówi Jan Dzięcielski. W lasach państwowych pensje są wysokie, dlatego przełożeni pana Łozowskiego powinni zadbać, by do takiej sytuacji nigdy nie doszło. Jest to zgodne z prawem, ale nieetyczne. Ja tylko się zastanawiam nad jedną rzeczą. Skoro pan Łozowski pracował na pełny etat we Wrocławiu i na pełny etat w Świeradowie Zdrój, to jak on łączył te obowiązki? Bo z Wrocławia do Świeradowa to jest około godzina, może godzina trzydzieści drogi. Doba ma dwadzieścia cztery godziny. szesnaście plus podróż to już jest dobre dwadzieścia godzin. To co, on cztery godziny dziennie tylko spał? Cholernie pracowity ten facet, ale okazuje się, że wszyscy w Solidarnej Polsce, suwerennej Polsce obecnie, będący w lasach państwowych, byli bardzo pracowici, bo przypominam, że wydali około trzydziestu milionów na billboardy, które miały pracować na kampanię wyborczą suwerennej Polski. Dlatego też muszę powiedzieć, że pan dyrektor Łozowski powinien nie liczyć na to, że mu pieniądze zostaną. On powinien liczyć na to, że pewnego dnia o szóstej, może o siódmej rano koledzy z C B A wejdą i zapukają do jego drzwi. A wy nie czekajcie, aż ktoś zapuka do waszych drzwi. Wy po prostu w tej chwili polajkujcie ten materiał, zasubskrybujcie mój kanał, a w komentarzu napiszcie mi zero. I nie mam na myśli, czy jesteście przeciwko Zbigniewowi Ziobrze. Ja jestem tylko ciekawy, czy jesteście za tym, co robi Stanowski na swoim kanale, który nazywa się Kanał Zero. Zero w komentarzu powie mi, że jesteście tak samo jak ja przeciwny temu, co on wyprawia w stosunku do kobiet. Ale teraz zanim przejdę do ostatniego tematu, czyli mojego komentarza w sprawie pani Marianny Schreiber, Marianny, Marianny, Marianny Schreiber, to chcę wam powiedzieć, tutaj jest link do wywiadu, który zrobiłem z Magdaleną, z Magdaleną Lubacz, która no, zrobiła dosyć fajną akcję w internecie przeciwko Mariannie Schreiber. Magdalena Lubacz nie jest politykiem, ale rozmawiamy tam naprawdę o polityce i dużo ciekawostek powiedziała mi o samej Mariannie, bo Magdalena jest z tego świata, co Marianna. Więc zapraszam Was na wywiad z Magdaleną Lubacz, który dzisiaj w niedzielę dwudziestego piątego lutego około godziny czternastej na moim kanale. A teraz przejdźmy do patocelebrytki, która jest żoną byłego ministra, Marianna Schreiber. Schreiber, cholera, nie wiem jak to się wymawia, nieważne.
Czekam tutaj z pismem na pana posła Łukasza Schreibera. dziewiątego marca dojdzie do walki Marianny Schreiber z Małgorzatą Magikal. Nie możemy do tego dopuścić. Zwracam się do posła na Sejm Łukasza Schreiber o natychmiastowe przywołanie do porządku swojej żony. Jest
Ona i tak pewno nie wie, jak ludzie na nią mówią, więc czy to Schreiber, czy Schreiber, i tak wszyscy wiedzą, że to Marianna. Marianna ma w swoim życiu wiele epizodów. Po pierwsze, nie wiem, czy wiecie, że Mariannę Schreiber z Wikipedii wykreśliła sama Wikipedia. Marianna napisała swój post, biogram na Wikipedii, dwie godziny później Wikipedia uznała, że Marianna nie jest osobą, która powinna pokazywać się w Wikipedii. Marianna Schreiber protestowała przeciwko walce z panią Magikal. Protestowała kilka miesięcy temu, ale teraz będzie z nią walczyła. Mówi się pecunia non olet, czyli pieniądz nie śmierdzi. Szkoda, że za tym pieniądz nie śmierdzi nie idzie czasami rozum. Bo jeżeli ktoś jest takim hipokrytą, że zakłada partię, która staje w opozycji do partii jego męża, następnie protestuje przeciwko czemuś, w czym sam bierze udział, a na końcu mówi jeszcze, że to jest dla dobra rodziny, to ja przepraszam, to nie jest hipokryzja, to jest po prostu debilizm. No, tak mi się przynajmniej wydaje. No może nie debilizm, może trochę za mocno powiedziałem, ale na pewno jest to idiotyzm. Powodów działania Marianny Schreiber może być kilka. Po pierwsze, może się okazać, że Marianna wie, iż jej mąż pójdzie niedługo siedzieć i szuka sobie zajęcia i dochodów na przyszłość. Może po prostu mąż jej nie kocha, a może po prostu zapomniała już, co mówiła. Tak czy siak, Marianna Schreiber nie będzie już dłużej przedmiotem mojej rozmowy, bo teraz przechodzimy do wybuchowego tematu, czyli do pana Jarosława Szymczyka, Boomboxa, pokrzywdzonego za czasów PiSu, posiadającego status osoby pokrzywdzonej za czasów PiSu, ze względu na to, że zamiast głośnika dostał granatnika. Oczywiście, jeżeli nawet uznajmy, że myślał, że jest to głośnik, a nie granatnik, to jakim świetle pokazuje to jego inteligencję i doświadczenie w policji, że nie potrafił rozpoznać granatnika od głośnika.
Jeżeli chodzi o to, że on nic nie zamiatał pod dywan, to minister Kierwiński pokazuje w swoim raporcie, że cała policja po wybuchu zamiast ewakuować się, zamiatała sprawę pod dywan. Ludzie byli zatrzymywani, nie byli wpuszczani, policja nie wchodziła w miejsce zdarzenia, karetki nie mogły przyjechać, a dwóch policjantów było ciężko rannych i wylądowało w szpitalu. Co więcej, cała ta sytuacja irytuje mnie dlaczego? Dlatego, że pan Szymczyk odszedł już na emeryturę, gdzie dostaje kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie emerytury. Ale powiem wam tak, czy Giertych, czy Kierwiński, któryś z nich powinien napisać już pozew o zabranie mu tej emerytury, bo jest taki przepis, że jeżeli policjant zostanie oskarżony, a także zostanie mu udowodnione przestępstwo, to może stracić emeryturę policyjną. Prawa policjanta do emerytury. Oczywiście normalną emeryturę dostanie, ale nie będzie miał policyjnych uprawnień i ta emerytura będzie zdecydowanie mniejsza. Jeżeli jesteście ciekawi całym przebiegiem zdarzenia i także innymi dowodami, zapraszam Was tutaj. Tutaj jest materiał sprzed kilku miesięcy, który pokazuje całą aferę związaną z wybuchem granatnika Szymczyka pokrzywdzonego winnego na Komendzie Głównej Policji w Warszawie. Za dzisiaj dziękuję i zapraszam Was jeszcze na materiał z Magdaleną Lubacz. Dzisiaj po południu Magdalena Lubacz i ja w długim, fajnym wywiadzie. Zapraszam Was jutro na normalnego vloga. Na razie, pa!